Witajcie. Dzisiaj, mówiąc językiem nowożytnym, będzie grubo. Otóż Ewangelia Mateusza szesnaście szesnaście. O kluczu do królestwa. Więc Piotr, zapytany, kim jest, to powiedział, że jest Mesjaszem i tam dalej. A Jezus go pobłogosławił. Dlaczego? Bo powiedział, nie objawiły ci tego ciało i krew. Pamiętacie? Ani z krwi, ani z żądzy ciała. Ciało to jest materia. Duch to krew. A Piotr zajarzył, logicznie myśląc, szukam, szukam, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Boga. On to pomyślał. Nie było mu tu dane, żaden ojciec mu tego nie przekazał, ani Duch Święty. Po prostu zrozumiał, kim jest Jezus. I to zrozumienie, to zrozumienie, nie Jezus, to zrozumienie jest kluczem do Królestwa Bożego. I słuchajcie dalej, czytajcie zresztą. I dał mu klucze i najlepsze. I co zwiąże na ziemi, to będzie związane w niebie. Dlaczego? Bo jak coś wymyślisz, to tego diabeł nie, roz, nie rozszarpie. Jak ktoś sobie coś do głowy wbije, to nie idzie mu tego wyciągnąć. Jak się zakochasz w dziewczynie, to nie można cię wyciągnąć z tego. Jak chcesz mieć jakiś fajny samochód, to można cię zabić, a ty tego chcesz. Bo umysł ma taką właściwość. Wiąże to, co widzi, z tym, co jest w niebie. Bo wyobrażenie stwarza wszystko, co się przejawia na ziemi. To co, jestem świętym Piotrem? No może świętym nie, ale Piotrem jestem, bo daję wam we wszystkich filmach klucz, czyli logiczne myślenie. O, to nawet może Jezusem jestem. Nie, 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 dobra. Nie śmieję się. To jest poważna sprawa. Klucz do królestwa to logiczne myślenie. Ma go każdy. Każdy ma Jezusa, Boga, Piotra.
Te dwanaście apostołów, tych dwunastu apostołów, to są myśli poświęcone prawu. Zrozumcie, prawo jest najwyższe, było najwyższe i będzie najwyższe. Nawet Mickiewicz o tym pisał, że jak ktoś nie ma serca i ducha, to jest szkieletem. A Biblia podaje to samo. Jesteście martwi, więc zostawcie chowanie martwych swym umarłym, czy tam odwrotnie. Logiczne to jest? Zacznijcie myśleć logicznie. Odrzućcie pamięciowe powtarzanie w kółko Biblii, że jesteście drogą. Nie jesteście drogą. Wy musicie odnaleźć w sobie klucze do królestwa, wziąć je, otworzyć i wtedy spotkacie Jezusa, Boga. Prawo będzie dla was najważniejsze, bo to ono wymyśliła, wymyśliło, przepraszam, ten cały cyrk. Oglądajcie moje filmy o testamencie. Otrzymaliście, otrzymaliśmy ogromny testament spadku i nikt nie chce go wziąć. Pozdrawiam.